Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Kuchar, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się buildem na Roga. Na streamach zacząłem już testować tego Roga i powiem wam tak, że gra się mi o niebo, o niebo dobrze. Jak przeszedłem na ten set, oczywiście nie cały, bo brakuje mi butów, resztę aspektów mam, oprócz tego. Moi drodzy, omówimy sobie tutaj aspekty, drzewko umiejętności, paragon boardy i gemy. Więc zaczniemy sobie od aspektów. Mamy aspekt nieposłuszeństwa, kolejny raz w kolejnym buildzie, trzeci pod rząd już w filmie, więc nie będę się już za bardzo rozwodził nad nim. Mamy aspekt Manglera, szczęśliwe trafienie, zadanie bezpośrednich obrażeń wrażliwemu wrogowi ma do 25 do 45 szansy na oszołomienie go na 2 sekundy. Umiejętności zadają do 20% zwiększone obrażenia w zależności do dostępnego podstawowego po rzuceniu od dostępnego zasobu podstawowego po rzuceniu, otrzymując maksymalne korzyści, gdy jest pełny zasób podstawowy. Dalej mamy aspekt cheata, że otrzymujemy 25% mniej obrażeń od wrogów kontrolowanych przez tłum. Za każdym razem, gdy wróg kontrolowany przez tłum zada ci bezpośrednie obrażenia, zyskujemy 15% prędkości ruchu na 2 sekundy. Dalej mamy aspekt Nędza ostrzy, gdy wirujące ostrza przez krótki czas po powrocie do siebie zadają 15% obrażeń powracających, obrażeń wirujących ostrzy na trafienie. W zależności od odległości, na jaką powróciły ostrza, zadawane obrażenia przez orbitę wzrastają do 30% obrażeń powracających. Dalej mamy aspekt Blast Trapera. Szczęśliwe trafienie bezpośrednich obrażeń wrogom będących pod wpływem Twoich umiejętności pułapki ma do 30 lub 50% szansy na uczynienie ich wrażliwymi na 3 sekundy. Dalej mamy aspekt wygłodniałego, czyli zabicie wrażliwego wroga zwiększa regenerację o 70% na 4 sekundy. Przywróć 4, od 1 do 4 swojego punktu zasobu, gdy użyjesz kontroli tłumu na wrogu. Uderzenia krytyczne umiejętnościami podstawowymi zwiększają twoją szybkość ataku o 15-20% na 5 sekund. Masz o 10-20 zwiększoną szansę na trafienie krytyczne przeciwko rannym wrogom, gdy jesteś w stanie Nie, czekajcie. Rannym wrogom, gdy jesteś w stanie umocnienia, gdy zyskujesz 20 lub 40% wydłużony czas kontroli tłumu. No i tak, moi drodzy, ten aspekt mamy w kodeksie. Ten aspekt będziemy musieli zdobyć. Ten aspekt jest w kodeksie. Ten aspekt także jest w kodeksie. Ten aspekt także jest w kodeksie. Ten jest w kodeksie. Ten jest w kodeksie. Ten jest w kodeksie. Tego nie ma w kodeksie i tego nie ma w kodeksie. Czyli mamy ten, ten i ten. Czyli mamy aspekt Manglera, przyspieszający aspekt i porażający aspekt. Nie ma ich w kodeksie. Jeśli chodzi o unikaty, mamy tutaj jedyne unikaty nagolniki pokutujące, że nasza prędkość ruchu, czas trwania kontroli tłumu, skrócony czas odnowienia, spowolnienie wroga, odporność na zimno i typy i tydy. I teraz pozostawia ślad, który poraża wrogów chill? Nie wiem, źle przetłumaczone jest, nieważne. Zadajesz o 7 do 10% większej obrażeń wychłodzonym wrogom.
To jest chyba na cień, tak mi się wydaje, ale nie wiem. Jeśli chodzi o szmaragd, 12% obrażenia krytycznego na wrażliwych wrogów, 10% redukcji przy osłabionej kontroli. To sobie warto wrzucić później, jak już ma się wszystko. Ja na razie chodzę z Rubinem. I czaszka. Jeśli chodzi o umiejętności, pułapka, zabójcza pułapka, pęd, cienisty krok, przebicie oraz wirujące ostrza i do tego specjalizacja wewnętrzny wzrok. Jeśli chodzi o umiejętności, mamy przebicie, przebicie ulepszone i dawające nam poddantego na obrażenia. Dalej mamy wirujące ostrza jako umiejętność główną. Potem mamy ulepszenie i kiedy nasze wirujące ostrza powrócą do nas, aktywne czasy odnowienia zostają skrócone o 1 sekundę za każdego wroga, którego przejdą maksymalnie do 2 sekund. Mamy redukcję obrażeń z bliska 12% i 3% leczenia życia, gdy trafimy pobliskich wrogów. Dalej mamy cienisty krok, ulepszenie do niego i mamy wrogowie zranieni cienistym krokiem, zostają ogłuszeni 2 sekundy. Dalej mamy pęd, do pędu mamy ulepszenie. I dalej mamy, że wrogowie po doskoku zostają spowolnieni o 30% na 3 sekundy. Zamiast tego każdy wróg już został spowolniony, zostaje oszołomiony na 2 sekundy. Dalej mamy dwie pasywki. Po odrzuceniu lub powolnieniu wroga zyskujemy 12% większą szansę na trafienie krytyczne przeciwko niemu na 3 sekundy. Oraz kiedy trafimy oszołomionego wroga krytycznie, zostają powalone na pół sekundy. I tutaj mamy fajną pasywkę, mamy mistrza broni, że sztylety zadają obrażenia zwiększone, aby leczyć wrogów, miecze zwiększone obrażenia, łuki 12 zwiększone obrażenia wrażliwym wrogom, no i kusze, ale o kuszach nie będę mówił, bo łukiem i kuszem się nie posługujemy, one są tylko w buildzie, żeby dawały nam aspekty. Dalej mamy truciznę, trującą pułapkę, do niej mamy ulepszenie. Tutaj mamy 18% zadawanie większych obrażeń, aby leczyć siebie i kraść życie wrogom. Tutaj mamy 9% zwiększone obrażenia dla wrażliwych wrogów. Dalej mamy, że zadajemy 3% zwiększone obrażenia trucizny i że zatruci wrogowie zadają 15% mniej obrażeń. Dalej mamy zabójczą pułapkę, że umieszczamy pułapkę, która zabija. Do niej mamy ulepszenie i kolejne ulepszenie, że skraca czas odnowienia. <clears throat> Mamy do 30% szansy na zdobycie 8 punktów energii, kiedy aktywuje się zatruta pułapka lub ta zabójcza. Zyskujemy 12% szansę zwiększoną na krytyczne obrażenia przeciwko wrażliwym i kontrolowanym przez tłum wrogom na 4 sekundy. Po zużyciu superumiejętności przywróć 75% punktów energii i podczas ruchu zyskujesz 5% większą regenerację energii. Dalej mamy, że Gdy mamy 50% maksymalnej energii, zyskujemy 15% zwiększoną szybkość ruchu, a gdy mamy jej 50% mniej poniżej tej maksymalnej, zyskujemy 15% szybkość ataku. No i dalej mamy pasywkę, narażenie, że szczęśliwy traf zadawania bezpośrednich obrażeń wrogowi będącemu pod wpływem umiejętności pułapka ma do 25% szans na. Mamy zmniejszone czas odnawiania umiejętności pułapek o 20% oraz że zrzuca grupę eksplodujących granatów ogłuszających, które zadają łącznie 40% obrażeń fizycznych i ogłuszają wrogów na pół sekundy. Dalej mamy Paragon Boarda, sobie zatrzymajcie, jest to w Glyph Exploit. Lecimy dalej, mamy tablicę o nazwie Śmiertelna Pułapka i tu mamy glif Murawę. Tutaj mamy glif o nazwie, znaczy glif tablicę o nazwie Brak Świadków i zasadzkę. Warto sobie go odblokować jak najszybciej, ponieważ mamy tutaj legendarny węzeł. No i tu mamy trzecią tablicę. Trzecia tablica prezentuje się o tak. Tu mamy glif walkę. Tu też mamy węzeł legendarny. No i tu już mamy tablicę o nazwie Sztuczki handlowe i tu mamy glif bliżej. No i tak się prezentuje cały build dla Łotra. Ja nim będę grał aktualnie, mi się pod te pułapki podobają. Zaraz streama też odpalam. Więc co? Moi drodzy, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, bo widzę, że od wczoraj wleciało ich bardzo, bardzo dużo. Dziękuję też za wszystkie komentarze i łapki w górę. No i co? Subskrybuj, żeby nie minęło ci nic nowego. My się widzimy w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.